Siema! Witam was w odcinku z dwudziestu ciekawostek moich, jak i moich widzów, których mogliście nie znać. Zapraszam do subskrypcji, jak i zostawienia lajka. Ciekawostka pierwsza. Możesz wejść do środka kaktusa bądź skrzynki. Sprawdźmy to. Na samym początku szło mi to strasznie uciążliwie. Próbowałem jakoś wycelować czy coś. Losowo też machałem. Już stwierdziłem, że w sumie odpuszczę. Ale przyszedł czas, kiedy to zrobiłem. Wygląda to przekozacko, bo możemy w tym kaktusie chodzić. I to dosyć szybko. Wiele z was zada sobie pytanie, czy gracze mnie widzą. I tego niestety nie wiem, bo robiłem to samemu na singlu. Ale myślę, że jest na to szansa. I to nawet dosyć spora. Ciekawe by było to, gdyby jakoś uciekać i nagle tak wskoczyć do kaktusa. Tylko trzeba by to wyćwiczyć. Jakoś, żeby za pierwszym razem to się udawało, żeby nie zmarnować bezsensownie pereł. Ciekawostka druga. Beacon przewodzi słabsze światło, gdy postawimy na niego drugiego. Jest to stuprocentowa prawda. Osłabia, a dokładnie jakby dobiala. Nie wiem, czy w ogóle takie słowo jest w języku polskim, ale jakby podjaśnia ono ten promień. Gdy postawimy inny kolor, to również mamy najpierw ciemny, a potem możemy go podjaśnić, więc może kiedyś to się przydać nam. Tylko że kto normalny zużyje na to dwa beacony, żeby podjaśnić tylko światło lekko. Ciekawostka trzecia. Gdy rzucimy lisowi horse fruit, to on może się przeteleportować. Szło mi to na samym starcie strasznie uciążliwie, bo nie chciał go zjeść, ale w końcu uderzyłem jednego z nich i się przeteleportował, więc tak to działa. Myślę, że one wiedzą, do czego to służy i używają tego wtedy, kiedy wyczują niebezpieczeństwo. Dosyć ciekawa mechanika gry. Ciekawostka czwarta. Możemy się wspinać świnką po drabinkach. Wystarczy zbudować ścianę z na przykład z kobla, postawić na to drabinki, no i po prostu sprawdzić to. Tak, działa to. Możemy się wspinać po drabinkach za pomocą świnki. Do tego, gdy jesteśmy już wysoko, to możemy przecież budować też bloki, więc jakby możemy zbudować most czy coś, dać na przykład w lewej ręce kij z marchewką i jakoś to wyćwiczyć i po prostu w taki właśnie sposób budować szybko mosty. Ciekawostka piąta. Świnka od razu będzie biegła do zbiornika z wodą, kiedy jest podpalona, a villager nie. A więc sprawdźmy. Na samym starcie świnka była strasznie głupia i nie widziała tej wody, chociaż że była bardzo blisko. Ale zrobiłem drugie podejście i wtedy właśnie już zadziałało to. Świnka od razu biegła w stronę wody, jak tylko się dało. Villager za to był debilem i biegał lewo, prawo. Może symbolizuje to ludzi, gdy się czegoś boją i nie wiedzą, co robić. Również biegają oni wtedy lewo, prawo i myślą, że samo się naprawi. Ciekawostka szósta. Strzała z natychmiastowym zdrowiem nas nie wyleczy, gdy nas trafi, bo zada nam też obrażenia. Ogólnie to nie wiem, czy jest to ważne od siły, bo jak użyłem jej troszkę, to nas leczy o jedno serce, a Instant Heal dwa od razu daje nam trzy serca na plus, więc są one przydatne. Ale myślę, że gdy będzie naciągnięty łuk i wtedy wystrzeli strzała w nas i zada nam damage, to wtedy dopiero poczujemy obrażenia oraz wyleczy nas, jakby wyjdziemy wtedy na zero. Ciekawostka siódma, możemy zobaczyć animację, jak się kładziemy, kiedy są dwa bloki nad łóżkiem i rzucimy perłą. I tutaj troszkę tego nie rozumiem. W sensie, co miał autor na myśli? No bo przecież możemy zobaczyć taką animację, gdy klikniemy po prostu F pięć na naszej klawiaturze. Więc nie wiem, czy chodziło mu dokładnie o to, ale zrobiłem to, o co prosił. I w sumie jakby to działa, ale jest według mnie bez sensu. Bądź źle coś zrobiłem. Ciekawostka ósma, a w sumie bardziej mit. Zwykłe konie możemy oswoić, ale gdy posiadają one zbroję, to nie możemy tego wykonać. No i zwykłe konie możemy, tyle że muszą one przez nas być oswojone, bo tak to nie zadziała to. Ale gdy posiadają one zbroję, też możemy je rozmnożyć. Myślę, że autor, kiedy to robił, to użył tych samych koni. No i wtedy po prostu to nie mogło zadziałać, no bo jest przecież cooldown na rozmnażanie zwierząt. Więc mit niepotwierdzony. Ciekawostka dziewiąta. Instant heal zadaje obrażenia mobom, a instant damage je leczy. Dokładnie tak. Gdy rzucamy w jakiegoś zombiaka bądź szkieleta i tak dalej za pomocą potki na leczenie, to on dostaje obrażenia i możemy wtedy zabić takiego moba, a instant damage je leczy. Pamiętajcie, żeby nie rzucać potki na słabość mobom, bo wtedy staną się one o wiele mocniejsze. W sensie po prostu jakby dostały strengthem. Na pewno Wither wtedy będzie totalnym szefem. Ciekawostka dziesiąta. pięćdziesiąt procent więcej obrażeń możemy zadać, kiedy skaczemy. Nie wiem, czy to do końca jest prawda, bo nie wiem, czy to nie jest sto procent, no ale ogólnie to tak. Najlepsze jest to, że da się to wyćwiczyć. Wystarczy klikać spację W i w momencie, kiedy spadamy, trzeba kliknąć S, aby się po prostu chwilkę wycofać. I wtedy możemy robić tak zwany spam critting, który na długą metę jest bezużyteczny, ponieważ możemy przecież strefować. Ciekawostka jedenasta. Dostałem chyba z trzy komentarze o tym, że jak trzymamy looting w lewej ręce i zabijemy na przykład Blaze'a ze śnieżek, to ten looting zadziała na to. No i mi się wydaje, że to nie działa. Nie wiem, czy to ze mną są jakieś problemy, bądź z moim szczęściem, czy to wy po prostu jesteście skamerami, więc może to działa, ale mi nie zadziałało. Ciekawostka dwunasta. Na początku blok obsydianu płaczącego miał inaczej wyglądać. No i jak to przeczytałem, to miałem takie jak to? Wygooglowałem szybko w internecie i na początku była podróba to lapisu. Dobrze, że tego nie wprowadzili, bo trochę byłoby to bez sensu. Ale dosyć fajnie to jednak musicie przyznać, że wyglądało. Ciekawostka trzynasta. Wystąpienie dwóch koksów w skrzynce wynosi zero przecinek pięć procent szansy na to. Ogólnie znalezienie czegoś takiego jest strasznie rzadkie, bo w sumie musicie zwiedzić z dwieście piramid, aby matematycznie chociaż raz znaleźć. Ale przecież to matematycznie, więc możecie tego na przykład nigdy nie znaleźć. Ciekawe, ile jest procent na wystąpienie trzech koksów w skrzynce w piramidzie. Ciekawostka czternasta. Już przed jeden szesnaście był płaczący obsydian. Był w starszej wersji jako niezniszczalny blok, który był odpowiedzialny za nasz spawn. Ogólnie znalezienie go tam, gdzie możemy brać bloki, jest niemożliwe. Ale komentarz miał tyle lajków, że myślę, że jest to prawda, więc chciałem wam to pokazać. Ciekawostka piętnasta.
Napis na tabliczce lewituje. Tu dostałem prawie nerwicy, bo ustawienie się i znalezienie tego pod odpowiednim kątem było dosłownie niemożliwe. Niestety tego nie znalazłem, ale może tak jest, bo w sumie w tej grze tyle rzeczy lewituje, że nie zdziwiłbym się tego. Ciekawostka szesnasta. W snapshocie do jeden dziewięć dodano odrodzenie smoka i wtedy nie robiło się tego z kryształów, lecz było trzeba ułożyć obok portalu wejściowego twarz creepera z gliny. Dokładniej było to w snapshocie piętnaście W trzydzieści jeden A i dokładnie tak, działało to. Od razu nam się respił smok i mogliśmy go ponownie pokonać. Ciekawe, dlaczego akurat twarz creepera, a nie czegoś innego. I dlaczego glina? No właśnie, na pewno farmienie kiedyś smoków było prostsze i tańsze. Ciekawostka siedemnasta. Crafting od dołu wygląda dokładnie tak samo jak deska. Dokładnie tak, więc w sumie jak macie jakiś sufit, to możecie tego użyć do zrobienia przydatnego sufitu. Myślę, że gdybyście walczyli w takim domku, to byście dostali nerwicy, bo cały czas byście otwierali ten crafting, zamiast uderzyć przeciwnika. Tak jak wspomniałem, przydatne do zrobienia tego w suficie, bo zaoszczędzicie jedno miejsce w domku i wygląda tak samo. Ciekawostka osiemnasta. Szansa na niebieskiego akselotla to jeden na tysiąc dwieście. No coś w tym stylu. Wiem, że każdy ma po dwadzieścia cztery przecinek coś i ten jeden ma akurat zero przecinek malutki procent. W sumie fajnie, bo jakieś jest wyzwanie nowe w tej grze. Na pewno gdy znajdziemy takiego akselotla, opłaca się go rozmnażać, aby po prostu zdobyć ich więcej. Ciekawostka dziewiętnasta. Jak postawisz trapdoor na płotek, to nadal będziesz mógł na niego wejść. I tak, to działa. Dosyć fajna opcja na robienie schodów. Zejście potem z nich jest ciężkie, ale na pewno zabawnie to musi wyglądać. Z perspektywy osoby, która ogląda takie coś po raz pierwszy. Chciałbym zobaczyć na pewno, jak jakiś prostak robi i po prostu wchodzi tak mega szybko. Ciekawostka dwudziesta. Blokując atak za pomocą miecza, możemy zredukować o połowę obrażenia, które otrzymujemy. No i tak, to działa. Tyle, że jest tak samo jak drugi widz napisał. Musimy grać na niższych wersjach, bo od wersji jeden dziewięć łącznie to niestety już nie działa, w sensie nie możemy już tego wykonywać. Ale dzięki temu mamy tarczę w tej grze, więc w sumie git. Dziękuję za obejrzenie dwudziestu ciekawostek moich, jak i moich widzów. Zapraszam na obczajenie mojego głównego kanału oraz poprzednich materiałów. Trzymajcie się, siema!